Tak sobie maszeruję i coś dzisiaj chcę wam ważnego przekazać, aby to się przydało i pomogło co niektórym. Właśnie przedzierając się przez takie chaszcze, trzeba bardzo uważać na oczy. Cześć, witam Was. Chciałbym dzisiaj poruszyć ważną kwestię, a mianowicie ochrona oczu w lesie. Mało który z youtuberów mówi o tym ważnym temacie, aspekcie, a sam zauważyłem to, będąc z synem na takim małym, małym wypadzie do lasu, że po prostu oczy trzeba naprawdę zadbać. O oczy trzeba naprawdę zadbać. No, źle mi się powiedziało, ale wiecie, o co chodzi. Także takie gogle, napiszcie wy, co wy stosujecie. Po prostu, a tylko jest dużo powiedziane, jakie plecaki, jakie ubiory, jakie, jakie noże, wszystko. A to jest najmniej ważne, bo jeśli coś się stanie z okiem, to nawet z tego lasu nie wyjdziemy tak naprawdę. Dlatego ja polecam jeszcze w takim zestawie nosić sobie kropelki do oczu, które nie są drogie, koło dziesięć złotych kosztują, ale w razie czego można sobie zakropić i, i to coś poradzi, jak, jakby się po prostu taką gałązką w oko dostało niechcąco. Także to jest bardziej ważne chyba niż jakiś dobry plecak mieć, niż cokolwiek, nie? Także ja tyle na ten temat sądzę, a wy napiszcie w komentarzach, jakie wy macie pomysły, bo takie gogle naprawdę potrafią uratować oczko i można później iść dalej, na przykład cieszyć się życiem wolnym w lesie. Ale pamiętajcie, przede wszystkim bezpieczeństwo, a nie ubiór, jakieś dobre buty, ciuchy, czy tam nożyki, nie? Czy tam inny sprzęt. Bo wystarczy jeden nóż do lasu i, i każdy dobry człowiek z rozumem poradzi sobie ze wszystkim. Nie musi mieć bardzo drogich rzeczy i, i tyle. I trzymajcie się wszyscy. Słońca Wam życzę i pomyślności, i przede wszystkim zdrowia. Cześć.